Tutaj chcieliśmy zakomunikować, że podczas właśnie tej konferencji w sprawach społecznych i gospodarczych w Katowicach na Uniwersytet, Powszechny Uniwersytet Nauczania Chrześcijańsko-Społecznego zapisało się już chyba trzydzieści osób. Tutaj prezentujemy, czy bardzo miło nam powitać właśnie studentów, słuchaczy bardzo doświadczonych, pana mecenasa, również pana zajmującego się no, architekturą, tak?
Studentów.
Polityką społeczną, prawda? I tutaj może prosimy o parę słów.
Panie profesorze, dziękuję pięknie za taką inicjatywę, ponieważ to są, słuchajcie, najważniejsze dla nas informacje. Są ludzie, którzy czynem społecznym, nie dla pieniędzy, tylko czynem społecznym, próbują od nowa odnowić tego ducha polskiego, między innymi poprzez takie inicjatywy. I dlatego jest dla mnie zaszczytem bycia ponownie studentem, może już nie tak młodym wieku, ale jak mamy takich profesorów, to, to, to jest dla nas naprawdę ważna informacja i ważna rzecz uczestniczenia w tym. Dziękujemy jeszcze raz.
Zapraszamy Państwa do wzięcia udziału w Powszechnym Uniwersytecie Nauczania Chrześcijańsko-Społecznego. Uniwersytet został powołany przez Instytut Myśli Schumana w dwa tysiące dwudziestym roku i w związku z tym nie jest on uczelnią wyższą w rozumieniu ustawy o szkolnictwie wyższym. Aby zapisać się na zajęcia uniwersytetu, należy wypełnić formularz zgłoszeniowy na stronie w w w kropka puncs kropka p l. Należy przejść do zakładki Rejestracja, a następnie na dole strony wypełnić przynajmniej obowiązkowe pola takie jak imię, nazwisko, miejscowość, województwo oraz adres mailowy. Na adres mailowy otrzymają Państwo automatyczne potwierdzenie zgłoszenia. W późniejszym terminie otrzymają Państwo maila z informacjami o uniwersytecie oraz login i hasło do osobistego konta na platformie internetowej M S Teams, na której odbywają się zajęcia. Na tym koncie znajdą Państwo również nagrania wcześniejszych wykładów oraz inne materiały przydatne do pogłębienia konkretnego tematu. Zajęcia odbywają się w co drugą sobotę w godzinach od dziesiątej do trzynastej piętnaście. Zapewniamy pomoc techniczną przy pierwszym logowaniu na konto M S Teams. Serdecznie zapraszamy.